Negocjacja oraz superwizora napadu.
Dzień dobry.
Co pan tu robi?
Ja, no to co robię? No, pracuję, ku. Zatrudniłem się w nowej pracy. Aktualnie sprzątam. Próbuję się szefowi podlizać, aby zostać awans. Swoją drogą bardzo dobra praca, proszę pana.
Ile pan dostanie na rękę?
Ja jeszcze nie wiem, to mój pierwszy dzień.
Czy robimy wjazd?
Czemu chcecie wjazd zrobić?
Potrzebuję pieniądze, żeby żyć.
O co chodzi wam? Oj, paczka mi upadła, jejku. Dobra, panowie, o co chodzi? Chciałbym się zapytać.
Dobra, zrobimy tak.
Wejdźcie, na spokojnie.
Wyjdzie ze sklepu i nas nie ma.
Pierwsze, po pierwsze, czemu pan jest w masce?
Dlaczego jestem w masce? Bo koronawirus. Panowie wejdą, proszę. Y, zobaczycie tutaj sej wszystko, bo jak zostaliście jakiś napad, coś tego, bo tam słyszałem.
Już panu nie ufam.
No nie no, no panowie, czemu mielibyście mi nie ufać?
Tak, ale my dalej mamy zgłoszenie, nie?
Wyglądam, wyglądam na osobę, która by was zabiła?
Mhm.
Tak.
A, chyba że panowie chcą mi pomóc sprzątać, bardzo by się przydało strasznie. Bo jeszcze mam, jeszcze mam ananasy, pomarańcze i banany przenieść. O, o jeju, jak pan jest zajebisty, dziękuję panu, naprawdę. Dobra, proszę, pan zobaczy safe. Widzi pan jakiś naruszony safe? Nie widzi pan. Widzi pan? O.
Nie, no to nie jest nic.
No właśnie. Chyba że pan mi jeszcze może pomóc jak najbardziej, bo jeszcze mi zostały ananasy i banany.
Dobra, wychodź ze sklepu.
Mhm. Ale
Jeszcze tylko to wezmę. Dobra.
A czemu oni w ogóle uciekają?
Geniusz. No, medialny brylant.
No nic nie uciekł.
O!
On tu, on tu pracuje.
Zajebiście, dziękuję bardzo.
Ja.
Dlaczego mnie zakuwasz? Dlaczego mnie chwytasz?
No rozumiem.
O co ci teraz chodzi?
O, a ja go zakułem? A.
nie, powiedz mi. Po co ci wiertło?
Co?
On ogólnie ma wiertło, nie? Zabrać mu tego?
Ale... O to chodzi.
Dobra, może pan...
A, no dobra, to wracam do pracy.
Zabrałem wszystko.
Zlutowa mnie, ta, zlutowa mnie do zera.
Nie wiem.
Ogarnia.
No, dzień dobry.
No ale przecież dalej się napad kręci, nie?
お前はもう死んでいる。何？
Nasz do góry szybko.
A dlaczego ty mnie pod... O Jezu! Ja się boję!
Teraz będziesz miał brudne przy sobie, to ci powijamy.
Spierdzielajcie. Nic wam nie dam. Ciekawe, czy mam bana, wiecie czemu? Bo jeżeli będę miał bana, to będzie bardzo ciekawy rządowy. Lecimy. Kamyczku, żyjesz?
No żyję, a co?
Witaj, Kamyczku.
Co jest?
Dobra, Kamyczku. Sprawa się ma tak.
Co to jest?
Siedziałem, robiłem napad na sklep, tak. I, i ziomek koło mnie yy, walnął celkę, nie? Bo, bo tam policja nam zrobiła wjazd, okej. Ziomek koło mnie walnął celkę. I chyba administrator się pomylił i mi dał bana, nie jemu.
Dobra, zaraz się ogarnie.
Znaczy wiesz co, bo słuchaj, y, autobanru mnie nie ma. Y, banroom też mnie nie ma. Y, banroom D C mnie też nie ma, nigdzie mnie nie ma.
Dobra.
Więc po prostu ja robię taką bardzo ważną rzecz y, związaną z E T. Ja po prostu potrzebuję na teraz tego bana i po prostu nie mam czasu się bawić w rządowe, wiesz.
I D na pewno. Znaczy, nick.
Dobra, już ci daję. Przecież to jest free game. Teraz to przeprać gdzieś. <laughs> Odczuwam profesjonalność serwera, jestem na B W i, i żyję. Dogrywam to. To jest już następny dzień. I, i tego, i, i wbijam na serwer i, i widzę coś takiego. Teraz to ja nawet wyjść nie mogę. O. Chodzę?
Trzymaj, teraz będziesz mógł. Na pobocze.
O, dobra. Ej, ty czemu tu jest tyle aut?
Na pobocze. Na pobocze.
Ale czemu tu jest tyle aut? Ja się was boję.
Na pobocze.
Ja się was boję.
Trzy. No i gdzie odjeżdżasz?
A, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Nie traf, nie traf, nie traf. Dawno się nie strzelałem.
Oj, oj. Ziomuś klamamo.
Ajej. Co teraz słuchasz? Wykonawca i tytuł.
Zielone.
Co teraz słuchasz? Wykonawca i tytuł.
Eee, przypisz J. Putin.
Putina, k***ę i syna. Putina, co znów wojnę zaczyna.